Dzisiaj zajmę się sprawą interwencyjną. Andrzej Sadowski, ekonomista, powiedział w wywiadzie dla RMF: pośrednictwo rządu powoduje, że pieniądze zabierane nam przez rząd na służbę zdrowia, które później docierają do lekarzy, są dosyć ograniczone, a służba zdrowia jest źle zarządzana przez rząd. <laughs> I wygląda na to, że ekonomista Sadowski chciałby likwidacji rządu, a co najmniej likwidacji NFZ-u. Ja kiedyś pamiętam, jeden ze starostów, nie pamiętam którego starostwa, też chciał likwidacji funduszu i obowiązki NFZ-u jego zdaniem mogłoby przejąć właśnie starostwo. I on obliczył, że skoro leczenie jednego ubezpieczonego kosztuje rocznie w Polsce 1500, a na jego terenie mieszka 100 tysięcy ludzi, to do kasy starostwa wpłynęłoby 150 milionów. No i odliczając koszty funkcjonowania służby zdrowia, tak sobie kombinował ten starosta, w kasie starostwa zostałoby wtedy jakieś kilkadziesiąt milionów, jak on to nazwał, wolnych złotych. No słuchajcie, co to za naiwność? Przecież właśnie w tym całym systemie NFZ-u chodzi o te wolne kilkadziesiąt milionów z jednego starostwa, a starostw jest w Polsce 314 sztuk, jakby nie liczyć. Zdajcie sobie sprawę, jaki to pieniądz? Przecież rządzący w życiu nie dopuszczą do tego, żeby takiej wielkiej forsy nie przepuścić przez centralę i żeby nie uszczknąć tego trochę dla siebie i rodziny. Przecież cały ten NFZ po to został właśnie wymyślony. No. A poza tym od takiej kasy w starostwach w głowach by się poprzewracało, no. Bo urzędnikom tam w centrali się na pewno nie przewróci, bo już dawno mają przewrócone. No, dzięki czemu mają ustawione. No.